I nie dziwię się temu, że tak reagujecie, a nie inaczej. Wolno wam. Proszę jednak, żeby Bóg was oświecił i żebyście te ostatnie spokojne chwile, które nas jeszcze dzielą od przyjścia Pana, dobrze wykorzystali. Nie stawiajcie pytań zbędnych. Dlaczego, Panie Boże? Dlaczego to, o czym ten ksiądz mówi nam, nie zostało dane papieżowi, prymasowi, episkopatowi, tylko jakiemuś księdzu nieznanemu, uważanemu za emeryta, chociaż ja za takiego siebie nie uważam, prowadzę poradnię życia duchowego, ale takiemu księdzu. I my mamy, cały świat ma mu uwierzyć. Nie pytajcie, dlaczego właśnie jemu. Nie pytajcie, dlaczego wiadomość tę dziwną, szaloną wprost, o tym, co nadchodzi, taką, jaką tu słyszeliście, przyjmują prostaczkowie. Tak, ludzie prości ze wsi, przez internet przyjmują tysiące, może setki tysięcy, ale nie są w stanie jej przyjąć hierarchowie Kościoła. O to nie pytajcie, ani mnie, ani Bogu nie stawiajcie tego pytania. To jest Jego tajemnica. Tych pytań można by mnożyć mnóstwo. Dlaczego, gdy pierwsze przyjście Mesjasza na ziemię dokonało się, to w takich warunkach, popatrzcie, tylko w łonie Najświętszej Maryi Dziewicy, gdy był dostrzegalny najwyżej pod mikroskopem, przyszedł na ziemię. Tylko w tajemnicy, w ukryciu jej macierzyńskiego łona. I przez ileż to miesięcy ta tajemnica była nieznana, a później, gdy już W Betlejem się narodził. Ileż to lat czekał? 30, aż powoła pierwszych uczniów. A gdy ich powołał, czy wielki był oddźwięk? Gdy wstępował do nieba z Góry Oliwnej, to było może 500 uczniów, uczennic, a tu cały świat. Mógł przecież ukazać się wszystkim ludziom ziemi, powiedzieć: to ja, Mesjasz, tu przyszedłem. Nie. Wybrał sobie garstkę ludzi i dopiero z tej małej iskry Kościół się rozwijał i wyruszał na inne kontynenty. Więc i dzisiaj nie stawiajmy tego pytania, dlaczego, Panie Boże, ten człowiek, dlaczego taka wieś gdzieś tam zapadła na mapie Polski, nikomu nie znana. Nawet nie pytajcie, dlaczego Polska na mapie świata, dlaczego Polska właśnie ma to zadanie przygotowania całego świata do paruzji. To stawmy to pytanie Bogu. Cieszę się, że mogłem zabrać tutaj dzisiaj głos w tej kaplicy wiejskiej, skąd nasza iskra z Polski wyruszyła na teren kraju i w świat. I chcę Was na zakończenie zapewnić, że do ostatniej chwili życia dam ze siebie wszystko razem z moimi przyjaciółmi z Iskry, żeby jak najlepiej wypełnić swoje zadanie, swoje powołanie. Dziękuję Bogu, że możemy działać, że mamy środki. Można by mnóstwo o nich mówić, jak wspaniale się wszystko układa, jakie cuda się dzieje. Oto mam przed sobą publikację Iskry z Polski. Te teksty wyszły tutaj, z tej wsi, z komputera tego biednego księdza. Jeśli w nich znajdziecie coś dla siebie, będę się cieszył. Polecam.
Na zakończenie tego, co chciałem tutaj Wam powiedzieć, pragnę udzielić Wam kapłańskiego błogosławieństwa na wszystkie dni i godziny, które dzielą Was jeszcze od przyjścia Chrystusa na sąd, na sąd ostateczny i później na te ciężkie godziny próby i oczyszczenia świata, żeby jak największa liczba Was, bracia i siostry, mogła doczekać końca trzeciego dnia ciemności i wyjść na światło nowego świata, które dane mi było widzieć tyle razy, za którym tęsknię. Na całą tę drogę przedstawiennictwo Najświętszej Maryi Dziewicy i całego dworu niebieskiego, aniołów i świętych. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Króluj nam, Chryste. Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Amen.